Dzięki. Do zobaczenia jutro.
O co tu chodzi? Kim ty jesteś i skąd wiesz, gdzie się obudzę? Odpowiadaj!
Zatrzymaj się. Posłuchaj. Jesteśmy w centrum miasta, a dookoła jest zielono i spokojnie. Wiesz, to jest moja ulubiona ławka. Zgadnij dlaczego. W wakacje zawsze przychodziłam tu z babcią. Siadałyśmy na tej ławce, kupowałyśmy lody i karmiłyśmy kaczki.
Jeszcze tylko rok i znów będą wakacje. Często tu przychodzisz?
Co? Ja budzę się codziennie tutaj wbrew mojej woli. Co ty w ogóle gadasz? Kim ty jesteś?
Po co tak gonić? Hm? Widzisz tego staruszka? Codziennie przyjeżdża, siada na tej ławce i karmi kaczki. Każdego dnia. I co może tak właśnie wygląda spokój? Czy to nie jest piękne? Może każdy z nas zamiast pracować i uciec od zgiełku codziennego życia, chciałby codziennie budzić się na ławce w parku. O, spójrz na Michała. Zawodowo zajmuje się grą w gry. Takie na komputerze. I co piątek przychodzi, siada na ławce i słucha muzyki. I wiesz co, może właśnie dlatego jest tak dobry w tym, co robi.
Ja też jestem dobry w tym, co robię. Przynajmniej byłem. Od pół roku budzę się na tych ławkach i nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Boję się, że zwolnią mnie z pracy.
Znam odpowiedzi na twoje pytania. Ale na pewno chcesz stąd odejść?
Tak, chcę.
Przyjdź na moją ławkę o 22.